Tym razem moje zadanie to zamienić w tekstach w kolumnie B tekst D E na X X. Te teksty zaczynają się od znaku równości, więc tutaj będziemy mieli cały szereg różnych ciekawych zonków. A ten odcinek jest jeszcze w dodatku specjalny, bo ze mną jest gość. Powiedz, jak się nazywasz?
Michał Majcher.
Świetnie. Michał będzie patrzył, czy dobrze wszystko robię. Szybko skończymy i będziemy mogli wrócić do...
Zabawy.
Dobra, świetnie, to do dzieła. Więc po pierwsze, moglibyśmy teoretycznie zaznaczyć te dane, które chciałbym e, przeanalizować. Klikam kontrol H, aby wywołać okienko znajdowanie i zamienianie i powiem Excelowi znajdź D E i zamień na X X. Te wpisy wszystkie w kolumnie B są tekstami i format pod tymi, na tych komórkach jest ustawiony jako tekst, więc teoretycznie nie powinno być problemów. Ale spójrz, klikam zamień wszystko, a Excel mówi mi niestety, że niektórych zmian nie mógł wykonać, bo formuła jest niepoprawna. Rozchodzi się o to, że niektóre z tych wpisów w, tych, w tej kolumnie B, ja to wycofam, klikam kontrol Z, zamknę to okienko znajdowania i zamienianie, kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać. Niektóre z tych wpisów mogą być potraktowane jako poprawne adresy. Na przykład takie, na przykład takie M jeden albo B trzy, albo T czterdzieści dwa. I dlatego Excel, pomimo iż to są teksty, on w momencie zamieniania analizuje te dane i patrzy, że jeżeli zamienia, zaczynają się one od znaku równości, to mimo wszystko chce z nich zrobić formułę. Nie jest w stanie, bo ta formuła generuje błąd, dlatego znajdź, zamień ten mechanizm w Excelu sobie z tym nie poradzi. Ale moglibyśmy teoretycznie posłużyć się notatnikiem. Sprawdźmy to, więc zaznaczam te dane, kontrol C, odpalam notatnik. W notatniku robię kontrol V, aby wkleić te wszystkie dane i w notatniku wykonam zamianę. Teraz w notatniku będąc klikam kontrol H, aby wywołać okienko zamienianie notatnikowe i powiem Excelowi zamień D E na X X. Klikam zamień wszystko. Zmiany zostały zrobione. Teraz klikam kontrol A, kontrol C, Alt Tab, żeby wrócić do Excela i w Excelu mógłbym zrobić wklej specjalnie jako teksty. Ale spójrz, pojawia tu się, pojawia tu się w niektórych przypadkach błąd nazwa, więc klikam kontrol Z, zaznaczę obszar, w którym te dane chciałbym wkleić, ustawię na tym obszarze format tekstowy, kliknę OK i teraz dopiero zrobię wklej specjalnie jako teksty. Teraz już nie będę miał tych błędów nazwy. Dobrze wszystko zrobiłem, Michał?
Tak.
Dobrze. A drugi sposób, kliknę delete, aby się z tego wycofać. Drugi sposób to skorzystanie z funkcji. Mogę powiedzieć Excelowi, aby użył funkcji podstaw. I powiem Excelowi, zajmij się tą funkcją z komórki B dwa, przepraszam, tym tekstem z komórki B dwa, średnik, stary tekst, to jest tekst, który chciałbym podmienić, to będzie D E, średnik, a nowy tekst to jest tekst, na który ma zostać zamieniony ten stary tekst, w cudzysłowie wpisuję X X, zamykam cudzysłów, zamykam nawias, klikam Enter i kopiuję. O, zapomniałem przestawić formatu komórki w tej, e, na, na zwykły ogólny, więc wejdę do formatu i komórki.
Ogólne, kliknę OK. Teraz wchodzę jeszcze raz do tej formuły, klikam Enter, teraz dopiero ona zacznie działać. Kopiuję tę formułę do samego końca w dół i to jest drugi sposób, w jaki mogę zamienić, w jaki mogę wprowadzić zmiany w takich tekstach zaczynających się od znaku e, równości. Pierwszy sposób to było znajdź i zamień, ale z wykorzystaniem zewnętrznego programu, na przykład notatnika lub Worda, a drugi sposób to skorzystanie z funkcji podstaw. Ok, do zobaczenia w następnym odcinku. Powiedz cześć, Michał.
Cześć!
<laughs>